Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w moim nowym warsztacie. Jak Wam się podoba? Zmiana chyba jest spora, no i taka właśnie miała być. I ruszamy z pierwszym projektem i to nie byle jakim, ponieważ będziemy robić biurko. A jak wiecie, lubię robić rzeczy, które nie tylko są praktyczne, ale cieszą oko i mam nadzieję, że z tym biurkiem również tak będzie, że będzie praktyczne, spełniać będzie funkcję biurka oraz będzie wizualnie cieszyć nasze oczy, że miło będzie się na takie biurko również patrzyło. Biurko będzie dębowe, wiadomo, dąb, blat 4 cm, nogi również będą dębowe. Coś wymyśliłem, gdzieś jakiś projekt mam w głowie. Myślę, że to wyjdzie naprawdę fajnie. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie do końca. A jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, bo takich projektów pewnie będzie wiele. Zostaw łapkę w górę, to na pewno pomoże mi w rozwoju tego kanału. Mam materiał do rozkroju, trzeba to rozkroić, potem będziemy sklejać. Także czas do roboty, koniec gadania, lecimy. Chodźcie. Jak widzieliście, wczoraj sobie rozciąłem te wszystkie deski na takie lamele. Lamele 7 z hakiem mają, tak żeby te 7 cm wyszły szerokie. One są za długie w tym momencie. One mają 2,60 długości. Mam mieć, ten blat przy tym biurku ma mieć, zaraz Wam powiem dokładnie, 165,2 taka jest odległość między szafą a ścianą. Oczywiście nie robimy tego na wcisk, tylko musimy sobie zostawić mały luz, więc ja myślę, że 1,64 m, to będzie po pół centymetra, 1,63 m, gdzieś w ten deseń, czyli 1,64 m będą lamele. Oczywiście musimy je uciąć z odpowiednim nadatkiem. Ja sobie je teraz zaraz poprzeglądam. No i idziemy na ukośnicę, podocinamy je na krótsze odcinki. Ja myślę, że 164, 107, 180 myślę, jest to wystarczający zapas, 180. Podocinam je, a z tego co zostanie, z tych dłuższych fragmentów, ponieważ tu gdzieś tam są pęknięcia na boku, to też będzie trzeba obciąć. Będziemy robić nogi. Także ja odmierzam, a Was zapraszam na dalszą część filmu i potem widzimy się przy ukośnicy.
Jak widzieliście, przed chwilą zrobiłem frezowania na te ozdobne takie listwy. Teraz no wygląda to już naprawdę fajnie. Teraz musimy zrobić frezowania również pod kołki domino. Będę je robił na dziesiątkę, 10 na 50 na te kołki w tych miejscach, także muszę zrobić 4 frezowania tutaj i muszę zrobić również 4 frezowania w tej drugiej nodze i zaczynamy ją sklejać. Także zabieramy się do pracy, bo czas goni. A, no musimy oczywiście zmienić frez, bo tutaj robiliśmy czwórką, robiliśmy czwóreczką te małe, od takie malutkie, nie wiem, czy widzicie, czy nie. Także zmieniamy teraz frez. Dobra, frez mamy zmieniony. Teraz musimy ustawić sobie głębokość frezowania. Tu mam ustawioną 40, no to chyba nawet na 40 zostanę, bo to jest mniej więcej połowa. Dobra, także ja sobie odmierzam i za chwilę frezujemy.
I moi drodzy, nogi mam już sklejone. Jedna sztuka, druga sztuka. Wyszły fajnie tak naprawdę. Jeszcze musimy zrobić tylko delikatny, delikatny przeszlif. Już tak, żeby tylko wykończyć to, wygładzić. I mamy gotowe. Natomiast teraz zabieramy się za wystruganie trzech takich lameli, trzech takich kantówek. To będą łączniki tych nóg. Dwa u góry, jeden na dole. Musimy to sobie wystrugać. Jak to będą wystrugane, obcinamy wszystkie trzy na jedną długość. Zaraz wam powiem jaką, bo gdzieś to mam zapisane. 150, 152 cm. Na taką długość sobie to przytniemy. Skleimy to sobie na kołki domino i myślę, że zostawimy to po prostu do wyschnięcia. Zobaczymy, ile mi czasu starczy, bo jeszcze mam też przygotowany tu materiał. Takie krótkie kawałki. One będą pod blatem, będą również stabilizować blat, więc muszę trzy takie zrobić, że będą w trzech miejscach po środku i po bokach trzy takie lekko ścięte u góry pod skosem. Zresztą zobaczycie, jak będę to robił. I one będą zamontowane na tych dwóch i będą wcześniej jeszcze przykręcone do blatu. Także tym się musimy zająć. Zobaczymy, ile mi czasu dzisiaj starczy. Najpierw zabieramy się za te długie lamele, także idziemy na strugarkę i będziemy teraz strugać.
Chwilę teraz frezowałem, zrobiłem podłączniki domino, kilka otworów. Natomiast ta ostatnia belka, ja ją frezowałem na wysokości 20 mm, tak miałem ustawione domino. Mniej więcej, tak, to jest połowa, tak, to jest 40, czyli 20 mm, czyli połowa. Natomiast jeżeli chodzi o nogi, to te tutaj wyfrezowania, bo frezowałem z tej strony, spuściłem troszeczkę przykładnicę, tą stopę niżej i robiłem frezowanie na wysokości 30 mm. Dlaczego taki zabieg? Bo chciałem troszeczkę opuścić to, żeby ta listwa, ta belka, ta kantówka, zwał jak zwał, łącząca na dole te nogi, była bardziej przesunięta do środka, żeby tworzyła z tą listwą taką całość. Zrobiłem już próbę na tej jednej, wygląda to fajnie, za chwilę zrobię na tej drugiej. No i tak naprawdę zostanie jeszcze tylko przygotowanie do klejenia tych trzech lameli, wyszlifowanie ich, ofrezowanie i można to sklejać w całość. Także zabieram się do pracy, żeby się jeszcze z tym wyrobić, chociaż nie wiem, czy dzisiaj mi się uda to posklejać. Zabieramy się do pracy.
Nogi mamy już przykręcone, zostały jeszcze tylko tak naprawdę do zrobienia stopki u góry, a w sumie na dole, bo to są spodnia, część nóg. To mamy gotowe, rozkręcamy to i będziemy lakierować, także zabieramy się za lakierowanie nóg, za lakierowanie blatu. Jak to wyschnie, będziemy składać. Tak jak mówię, jeszcze tylko te nóżki muszę zrobić. Albo to zrobię teraz, albo po lakierowaniu, zobaczymy. Także ja to rozbieram i przygotowuję się do lakierowania.
I moi drodzy, żeby nie przedłużać, kończymy film. Jeśli Wam się podoba, wiadomo, łapka w górę, komentarze są Wasze. Jeśli jesteście pierwszy raz, koniecznie zostawcie subskrypcję, wciśnijcie dzwoneczek, będą Wam się filmy pojawiać na bieżąco, więc nie przegapicie żadnego z nich. Do 1000 już tak niewiele zostało, także zróbmy to, przekroczmy ten 1000 i lećmy później dalej. Zachęcam również, żeby zajrzeć na moje media społecznościowe, na Instagrama, na Facebooka, tam te materiały pojawiają się dużo wcześniej, możecie być na bieżąco, bo nie tylko całość realizacji, ale również w trakcie czasami jakieś zdjęcie czy rolkę dodam. Dobrze, kończymy ten film. Za chwilę wezmę kamerę, pokażę Wam z bliska, jak to wygląda. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście. Sęki wióry dziury, do zobaczenia. Cześć!